Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. No widzicie, już mamy piękne obrazy, to dostałem na imieniny. Mona Lisa z Łasicką dama. Tam widać grillują, dziewczyny grillują. Idziemy dalej. Tutaj o, o, okręt jest na, na tym. No, słońce ładnie świeci, flagi gdańskie udekorowane. A tu pani co robi, proszę panią, proszę panią, co pani tu robi?
Impregnuję dom.
Impregnuje pani czym?
Impregnatem bezbarwnym.
Galaretką.
Tak jest.
<laughs> I to na ile lat będzie?
<laughs> Na osiem.
Na osiem. Proszę panią. No to jest ta galaretka. O tutaj tak wygląda ta galaretka. Pokażemy zaraz. Na osiem lat. O tutaj miska jest. Zupa biała, można powiedzieć. Proszę panią, i jak pani to idzie?
Bardzo dobrze.
Proszę panią, ale pani z tym pędzlem miała do czynienia już? Czy to jest, czy to jest świeży, <laughs> świeży pędzel?
Kiedyś tak.
To, to nowy pędzel.
Z tym nie, to jest nowe, ale kiedyś już pędzlowałam.
Ale tam pani trochę, tam trochę trzeba rozmazać jeszcze u góry na tej desce.
Pójdę u góry, będę rozmazać.
O tutaj, tutaj, tu, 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 to takie, o, to, to.
Widzę właśnie.
O, tu trzeba porozmazywać trochę.
No widzę tam u góry.
No dobra, proszę panią, pani tu jedzie tam tym pędzlem ostro.
Dobrze?
Na osiem lat pani mówi.
Tak. Ale że tutaj, tak?
Ale nie, nie, proszę drugi raz nie pociągać, bo to potem i tak będzie drugi raz trzeba malować, wiadomo.
No ale mówiłaś, że drugim pędzlem.
Ale rozprowadzić trzeba to, co na sucho tam, to, żeby się nie, nie nawarstwiało.
Dobrze?
Tak to jest ładnie. I teraz zupełnie inaczej wygląda ten dom, w którym się mieści studio Pomorskiej Telewizji Narodowej. A jak masz na imię, dziewczyno?
Wioletta.
Wioletta, i co ty tu robisz? Jesteś w tej fundacji Sławpol też?
Tak.
Członkiem.
Jestem członkiem fundacji.
Aha, od kiedy? Już ładnych parę lat, co? No dobra. Jedziemy dalej. Idziemy zobaczyć, co tu pani Sylwia. Pani Sylwia, co pani tu robi? Pani coś przypaliła? O, grilla przypaliła. Dzień dobry pani. A co pani tu robi, proszę panią? Pani skąd się wzięła? Skąd pani przyjechała?
Panie się źle czuję.
Skąd pani przyjechała?
Dziękuję.
Niech pani powie, skąd pani przyjechała tylko.
Dziękuję. Ze zaspy, no skąd ja przyjechałam?
A z Zaspy, ale nie w ogóle to przecież pani dopiero na Zaspie. Niedawno śpi, śpi na Zaspie.
O Jezus.
A skąd pani przyjechała w ogóle?
Z Przyszowa.
Ale przecież przedtem pani gdzieś była.
Daj mi spokój, dopiero zwymiotowałam wszystko. Daj spokój.
Cicho, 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 nie, bo to tego nie można nagrywać, takich rzeczy.
No.
No, tutaj mamy zgrillowane, mamy tutaj mięsko.
Nie, źle się czuję. Źle się czuję. Daj spokój.
Dobrze zgrillowane. A pani? Dzień dobry pani. Pa, pani jak ma na imię?
Dzień dobry panu. Ja mam na imię Danuta.
Aha, a pani? Y, pani Helena, święta.
Helena.
No tak, święta Helena była. Aha, tutaj coś trzeba dołożyć, bo tu się spaliło wszystko. No kurde, spaliło się wszystko już. To te dziewczyny robią, bo dziewczyny tutaj jedne robią, drugie piją. No ja, proszę pani, a pani nie pije, bo one tam piją.
Ja piję etapami.
A ta pani, aha, czy pani pije teraz ten lakier, tak? Wciąga pani ten lakier. Znaczy dom wciąga lakier. No dobra, no to pani sobie napije się później. A my robimy tutaj dalej ładne kwiatki. A, a, a Sylwia co robi?
A ja tutaj daję musztardę.
Sy Sylwia, uprzejmie donosisz. Donosisz, no dobra. Sylwia, a co donosisz?
Ale mam z Jarkiem tam sprawy.
Daj teraz, trzymaj kamerę, bo ja teraz będę tam robił z grillem coś.
Zobaczę, jak mi dadzą, to wezmę. Jak nie, no to nie.
Też, nie?
Trzeba dołożyć znowu do grilla.
Nie, nie, ja bym, ja bym to wywalił, dał nową tacę, nie?
No dobra.
Bo to już jest niedobra. Damy nową taczkę. O.
Są tacy, mój brat ostatnio on konopi dostawił.
Bo tacek ci u nas dostatek, o. I tutaj na tą tacę damy co innego teraz, bo to nie będziemy przypalać ciągle.
A on kurwa siedzi w domu i chla i jeszcze op, za, za opał mu dadzą, za, za prąd zapłacą.
Co my tu mamy? A, mamy, proszę Państwa, mamy kaszanę i damy kaszanę, no. Kaszana i kiełbasa jest. Kaszanka jest, proszę bardzo. Teraz damy kaszanę. O, grillujemy kaszanę. No dobra, to może tak być już. Ta kaszanka tak sobie położymy. O, ładnie tutaj, o. Potem cebulki dosypiemy. I jeszcze kiełbaskę damy.
Ale kiełbaskę to tak natnij, Sławek, ale tak gęsto, nie rzadko.
Ja, ja zrobię tę kiełbaskę jak należy. Zgodnie z zasadą sztuki grillowania. O, proszę bardzo, taką kiełbaskę. Nacinamy, przecinamy. I teraz się nacina. O. I w tą, i we w tą. Proszę pokazać, jak...
Ale tak raz przy razie.
Proszę pokazać, jak ja nacinam.
Nie tak rzadko, mocniej, bo ona musi się więcej odchadać, przysmażyć.
Oj, dobra, ja z tej i z tamtej. No, ale dobrze się będzie smażyć. Nie potrzeba za gęsto.
Nie, tak, tak gęsto jest dobrze.
Nie, gęsto ja nie smażę.
A może, wiesz,
Ja tak na, za gęsto nie może, bo się potrzaska. Dobra, już mamy tu. Dołożymy tą kiełbasę teraz. Półbasa, kiełbasa. Kiełbasa i półbasa, nie? I teraz jeszcze cebulkę trzeba. Trzeba będzie jeszcze cebulkę dodać, ale to później. O, tutaj pokazuję, jak ja to robię. Bo prawidłowo się nacina i w tą, i w tamtą. I teraz tu się robi tako. I tak raz, dwa, trzy. Proszę bardzo. I tą stronę teraz też. Prawidłowo trzeba do grillowania ponacinać. Dobra, i teraz one to wyciekną. Te kiełbaski się będą piekły. O. No bo proszę Państwa, no można sobie grillować do oporu. I już teraz jest gotowe. Przykrywamy tą. Gdzie jest parasol? Parasol.
Tam, na stołku.
Bo to ja mam taki różowy parasol. Z Krynicy Morskiej, Górskiej kiedyś przywiozłem, bo tam takie były. No i takie były te. Chodziły paniusie takie. No takie paniusie zapraszały do nocnych lokali i takie parasole miały różowe. I jeden rączkami została, bo parasol się połamał oczywiście. No ale jadę znowu do Krynicy. Zapraszam wszystkich. Krynicy Zdrój. Tam mam oddział fundacji. Ahoj, pozdrawiam. Czerwony Korsarz, Konrad Miła, dowódca morskich drużyn strzeleckich na grillowaniu i malowaniu jednocześnie. Dziękuję.
ja nie.